Będąc w Paryżu, widziałem wielu Arabów chodzących w strojach arabskich. Widziałem Murzynów poubieranych w narodowe stroje senegalskie, a to kenijskie, a to jakieś inne. Jakoś to nikomu nie przeszkadza. Natomiast parlament francuski tutaj postanowił wziąć się za niewiasty, muzułmanki chodzące w strojach właściwych dla muzułmanek. I zupełnie nie rozumiem, dlaczego na przykład mężczyznom wolno chodzić w stroju narodowym arabskim, a kobietom nie wolno chodzić w narodowym stroju arabskim. Konkretnie chodzi o czarczaf, czyli zasłonięcie twarzy. To jest w końcu jej prawda sprawa. O ile wiem, francuskom też wolno nosić woalki na twarzy, nie jest to przez nic zakazane. A czy wolę tego nie mówić, bo cholera wie, co jeszcze parlamentowi francuskiemu może do głowy wpaść. Oczywiście w demokracji wszystko jest możliwe, każda głupota jest możliwa. Ma to być rozumiane jako walka z religią. No dobrze, a co będzie, jeżeli powstanie na przykład religia wyznawców słońca, która nakaże chodzić z gołą głową? I czy wtedy parlament francuski zakaże chodzenia z gołą głową, jako że jest to oddawanie czci jakiejś tam religii? Powstaje pytanie. Proszę Państwa, żyjemy w czasach nieprawdopodobnej głupoty. Nieprawdopodobnej głupoty. Jak się raz zacznie wtrącać w to, jak się ubierają ludzie, to oczywiście głupota tylko może tego narasnąć. Mam nadzieję, że kiedyś będziemy żyli w normalnych czasach, kiedy jest różnorodność i ten chodzi sobie nawet na rękach, jeżeli tak mu się podoba.